Jakie wrażenia po filmie Miasto czterdzieści cztery?
O Boże, po prostu tak wzruszający film, no naprawdę. Wspaniały, uczący. Tak, bo tak naprawdę my nie wiemy, co tam się działo i, i można to zobaczyć właśnie z perspektywy takiego powstańca. No i płakałam kilka razy.
Jak pan jako powstaniec ocenia ten film Miasto czterdzieści cztery?
I tam brakuje troszkę, bo to jest po prostu tak było, było zgrupowań w Warszawie prawie czterdzieści. To każde zgrupowanie miało oddzielny odcinek. To pokazywane przeważnie starówka. No ale przecież tam było, tak jak mówię, jedno oddział walczyli tu w Śródmieściu, drugie poza, to na Okęciu, to, to na tym i przez to tak to nie jest ujęte, to, ale jest ujęte po prostu może dobrze z tym, że już jako samo powstanie. Nie? I co przeżyli ci, to tak samo i tamci, bo tak było i
Film też ten był troszkę w moim odczuciu wstrząsający i też um, przypominał mi e, jakby wspomnienia z dzieciństwa, kiedy opowiadała mi moja rodzina, moi dziadkowie o takich, o tych wydarzeniach.
Na pewno każdego poruszył gdzieś tam w środku ten film.
A ciebie w którym momencie poruszył?
W którym momencie? Myślę, że może te tematy te z dziećmi w takim momencie, gdy, gdy zastrzelili rodzinę głównego bohatera, myślę, że to było dla mnie takie najbardziej poruszające.
Panie Ryszardzie, zdarzyło się, że zapłakał pan na tym filmie dzisiaj?
Nie, ale przykro mi było, wie pan, że, że proszę pana, ludzie cierpieli. Przecież miał ojca, miałem pięćdziesiąt cztery lata ojca. Z głodu umarł ojciec, wie pan.